Siemaneczko w sobotę, no ale wy pewnie zobaczycie ten filmik w niedzielę, proszę Państwa. Ja jestem z pieskiem na spacerze w tajemniczym parku. I tak chodzę i obczajam tylko, żeby mi psa coś, proszę Państwa, nie zaatakowało, bo pies jest po przejściach i przed przejściami. Chorowity jakiś, coś ponoć ma, proszę Państwa, ze sercem, ze sercem. Nie, nie, nie z głową, tak jak osoba prowadząca go teraz, ale ze sercem. Lubię ten park. Właśnie muszę obczaić. Zobaczcie, jakie fajne te kamienie to są takie, kiedyś to się mówiło polodowcowe. Ciekawe, czy to teraz jeszcze tak się mówi, czy, czy one inaczej tutaj napłynęły. Ale zdecydowanie tutaj to jest taki, patrzcie, jesteśmy w takiej niecce, niecce, w wąwozie, w wąwozie. To będzie bardzo dobre słowo, możliwe, że jest jeszcze lepsze. Idę tam szybciej trochę, bo tam jakieś dzieciaki gorzej są, powiem wam teraz, od zwierzaków nieułożone. No takie jakieś zdziczałe te dzieci. Już ci rodzice nie są w stanie nad tymi dzieciakami w ogóle panować. Nie wiem, czy macie takie same wrażenie. Jeszcze dobrze, że ta, powiem wam, matka i ojciec chociaż trochę pomyślą i tego dzieciaka wezmą, wypasą trochę po tym parku. Wiecie, niech się przegania, przegania. To możliwe, że jak ten dzieciak też łyknie tego świeżego powietrza, zresztą matka też, wiadomo, no to troszeczkę się tam na ten jeden dzień, dwa, góra, góra, dwa, coś tam się lepiej poukłada. Ale tu jest towaru, patrzcie na ognisko, tu chyba widzę, że ktoś też wpadł na taki pomysł jak i ja. Odnośnie... O matko, z tyłu jakiś pies jest dosyć, może nie tam, że ban- bandyta, tylko taki, no trzeba uważać, trzeba uważać, bo jak tego chorowitka mojego by coś zżarło, a wiecie, pies jest pod opieką, bo to nie jest mój pies, tylko byłych sąsiadów i tak naprawdę nie wiem, co jest jeszcze powodem, że on jest, proszę Państwa, podrzucany. Jak że tak powiem, to już nie są moi sąsiedzi. Kiedyś się pomagało po sąsiedzku, no ale teraz, słuchajcie, no to to już taka, e, proszę Państwa, dziwna rozkminka. Chodź tutaj, idziemy. Nie chcę.
Marley, przecież on by ciebie po prostu jak pelikan tak i by było po psie, po psie. O, tam są fajne jakieś takie dróżki, można by coś splądrować, spenetrować, co myślicie? W ogóle ja lubię tak, taki park jest, słuchajcie, takimi, może nie zgniłymi, ale takimi fajnie taki jedzie, tak, tak, tak ostro, tak dryfi, takimi yy, śmierdzącymi tymi. Gdzie tam śmierdzącymi właśnie to jest, przepraszam, po prostu wymknęło mi się słowo śmierdzącymi, taki zapach takich mokrych, gnijących liści. Znakomicie to. Słuchajcie, nie smakuje, tylko wybornie wąchuje, jak to się mówi. Smakować, a, a zapach tak się delektować? Nie wiem. Wybornie pachnie. Wycieczka dosyć powoli idzie, bo tu wszyscy nas wy, wyprzedzają. Ale wam zaraz sprzedam fajną miejscóweczkę. Jeżeli tu jesteście gdzieś z okolicy, proszę Państwa, Newcastle. My obecnie znajdujemy się w Denton Parku. Może ściśle nie wiem dokładnie w jakiej tam części tego parku. Marley, chodź tędy, nie rób przypału. Patrz, jak te gałęzie fajnie są połamane. Super to wygląda. Pies jest totalnie, naprawdę dramat. Jest tak nieułożony, ale oni sprzedali mi tą bajkę, że on ma z tym sercem, wiecie coś. I ja już nawet nie chcę tego, nie chcę ciągać tą smyczą tego psa układać. No, już trzeba się z tym pogodzić po prostu. Wiecie, jak to jest, ludzka głupota jest nieuleczalna i podejrzewam zwierzę. O Jezus. Słuchajcie, ko- niestety poszłem tutaj w prawo, bo jakiś jakiś piechur z pieskiem za nami idzie. I myślałem, że gdzieś skręci, słuchajcie, ale trzyma się coś za bardzo naszej dupy. Tam znowu coś w krzakach się dzieje, jakaś, jakieś zebranie. Marley, no nie jest dobrze. Tutaj, słuchajcie, była jakaś mała imprezka. Imprezka na konarze. Lecim tędy, Marley. Tam ktoś się czai. Się robi dosyć. Patrzcie, tam normalnie. Miałem wrażenie, że to jest taki ktoś oparty jeszcze w czapeczce. Za tym drzewem. Nie wiem, czy czaicie temat.
Dobra, pan już poszedł, bo pies się pewnie wysrał, a wiecie, piesek wysrany, to właściciel zadowolony, nie? Marlejek też już się wysrał, no nie udokumentowałem tego. O, tu jaka polana, w ogóle tutaj dzieciaki, bo tu nie można wjeżdżać na motocyklach, nie? Tych takich, wiecie, spalinowych, ale nie ma żadnych takich regulacji odnośnie teraz tych elektrycznych. Mają takie krosy normalnie elektryczne, słuchajcie. Tak tu fruwają po tych górkach. Nie jest to jakieś tam uciążliwe, nie są dzieciaki też jakieś tam agresywne. Wiadomo, lepiej niech się wyszaje, leją na motorze, niż tam będą pić po parkach, nie? Czy ogniska kopcia? Ogniska też niech palą. Każdy, każdy z nas był młody i też się jarał ogniska. Patrzcie, jak tu było palone. O, idzie ta pani tam z tymi psiakami tam fajnymi takimi. Ale to mi się podoba właśnie, wiecie, że... Kurde, tam są wolne psy jakieś lecą, o rany. Ja pierdzielę, chodź tutaj. Chodź, bo to się może źle skończyć. Łomatko. Łomatko, słuchaj, tam latają psy tak agresywnie, szybko. Chodź, chodź, chodź. Dobrze, że mamy na kamerze udokumentowane. Jakby co, jakby go coś zaatakowało. Ale widać, że pies jakiś ułożony się słucha. Nie to co, nie to co ten kundel bez rodowodu. Tam już się zebranie zawinęło. Ale bardzo już chyba wam mówiłem. Bardzo zimno jest w tym parku. Zdecydowanie. Pff, nie wiem, tak nie mam termometra, ale wydaje mi się, że nawet może być z te cztery stopnie różnicy tu w tym wąwozie, jak, jak poza nim. Mam takie wrażenie, nie wiem dlaczego. Ale jazda. Patrzcie, jak, jaki mózg ludzki sobie od razu, jak gdzieś się chodzi, nie wiem, czy też tak macie jak ja, od razu sobie jakby przypomina miejsca, no takie wiecie, z dzieciństwa albo z Polski na przykład, tak jak się, się tam chodziło. I powiem wam, tam u mnie w mieście to był taki żydowski, żydowski, kurczę, nie wiem, czy to słowo można na YouTubie mówić, ale już poszło niestety. Taki cmentarz, no i był bardzo podobny, bardzo. No tutaj, ale kurczę, patrzcie, jak te, zaraz wam pokażę, jak te drzewo jest powykręcane. Zarąbiście. Wiecie co, ja wam też proponuję Czy macie psa, czy nie macie psa. No wybrać się tak, no nie wiem, czy solo, czy w towarzystwie z kimś na spacerek do takiego parku, bo naprawdę, naprawdę to bardzo dobrze odświeża mózg. Pomimo, że już tam od tych YouTube'ów i TikToków to już tam z, za wiele chyba w tych łbach nie mamy. Poza sieką, ale tutaj właśnie można odpocząć troszeczkę od tej takiej bomby eksplozji cywilizacyjnej. Ja już też się na tym łapię. Gdzieś tam y, oglądałem ten program, że właśnie te, te TikToki, nie? Że tam te piętnaście sekund się tylko ogląda, że to właśnie jakąś tę eksplozję dop-, dopaminy chyba, dopaminy, nie wiem, możecie mnie poprawić, jeżeli tam się źle wyrażę, że te eksplozje takie się krótkotrwałe. Znowu ten facet idzie, Matko Boska Marley. Strasznie przypałowo mamy kre-, y, tą Ech, aleję. Dobra, chodź tu pójdziemy, oni sobie pójdą tam, a my wrócimy. No właśnie i ta, ta dopamina takie, wiecie, są te szybkie eksplozje i oglądamy te TikToki, no albo tam te na YouTubie też są te shorty i mamy te uderzenia tej do, dopaminy. No chodź tu, chodź. I później jakby w rzeczywistości chodzi mi o to, że w rzeczywistości później nie możemy jakby tego zastąpić i nadgonić, rozumiecie? Że ten poziom, ten po prostu taka jest ta radość tych durnych filmików, no bo to tam nic, no zdarzy się coś mądrego tam rzadko, ale chyba obecnie to się najbardziej zatrzy-, zatrzymujemy na tych takich głupotach. Mam wrażenie, a może tylko ja niestety, nie mam pojęcia. No i tak mi się zeszło. I widzicie, jak to jest. Gdybym nie miał tego psiaka pod, pod tą, pod opieką, gdzie ja bym się w ten sobotnią, sobotnie popołudnie wybrał tutaj na ten, na ten spacerek, nie? He. Słuchajcie, teraz sąsiedzi jak oglądają ten film, to oni se powiedzą, ten pies mu życie po prostu uratował, a on narzeka. Ha. Jeszcze będą chcieli z tego tytułu jakieś benefity, słuchajcie. Kurczę, ja też chlapnę tym jezo-, jęzorem, nie pomyślę. Chodź Marley, zobaczymy jaka tutaj jest ten. O wow, patrzcie jaka ta. Jaki wąwóz tam na dole, my tam byliśmy. A tam gdzieś ta rzeka, tam dalej gdzie widać, to rośnie, jak już będzie, nie wiem, chyba w maju. Nie, w kwiecień, w kwietniu chyba. Będzie, proszę Państwa, yy, i tutaj, o, tutaj na tych alejkach też wszędzie czosnek niedźwiedzi rośnie. No, zarąbisty. Nie wiem, czy znacie, czy nie znacie. Ja właśnie mam, w tym roku muszę wykopać i troszeczkę wysłać tam, kurde, to jest mega nieopłacalne.
Ale słyszałem, że w Polsce taka sadzonka czosnku niedźwiedziego to nie są tanie pieniądze. A tutaj normalnie po łacie, proszę Państwa, tego rosną, po łacie. Ja to sobie zawsze narwę, do takiego robię spaghetti, a nawet na kanapki tak robię jak, jak ten, jak, jak, jakby szczypior, wiecie, jak jest w sezonie tego. A jak, żeby było jak po sezonie, to sobie robię takie pesto. Oliwę z oliwek daję do Thermomixa albo do blendera. Wiecie, zmiksuję z oliwą z oliwą, trochę oliwą, oliwą, oliwą z oliwek, dobra. I oliwa z oliwek, te nawalę tego właśnie czosnku niedźwiedziego, tych, tych liści, do tego trochę soli i w takie, takie kupiłem sobie, no nie były tanie, słuchajcie, nie były tanie, no ale no musiałem już zapakować. Wziąłem se takie jak do galaretek, takie małe, nie wiem, czy czaicie temat. Do galaretek to się tam używa. No i do tego właśnie se ładuję i później na, na zimę, czy jak już wiadomo, jak, bo dopóki jeszcze to ten czosnek rośnie, no to wiadomo, świeżego nawet ten zamrożony nie zastąpi, nie? Ale chodzi o to właśnie, że później macie, patrzcie, wyczuł coś, ale on nie, niestety, ja myślałem, że on za jakimiś metalami kolorowymi, złoto, coś srebro będzie szukał. Absolutnie ten pies, słuchajcie, tylko, tylko padlina i suki, nic więcej, nic, nic, nic więcej w tym łbie. Nie ma. I szczanie, szczanie. Chodź, Marlejku, no, no taki ma pies żywot, nie? No, więc mówię wam, jak jesteście gdzieś w okolicy, to dajcie znać. O, ale w ogóle mam takie przesłanie, bo ja potrzebuję ten y, czosnek niedźwiedzi dla rodziny z Polski. No słuchajcie, no rodziny się nie wybiera. Kiedyś się chlapnęło jęzorem, że tu jest tylko tyle, tyle tego czosnku. No i ludziska mówią, słuchaj, ta rodzina mówi, weź, przywieź, przy, wyślij czy coś. No oni myślą, że wysłać to jest pięć złotych i to poszło. No nie, no to słuchajcie, to kosztuje, to są koszta, to jest czas, to jest wszystko. Rozumiecie? Dobra. I mam taki apel, jak ktoś z was w Polsce gdzieś mieszka i też rosną takie duże połacie właśnie tego czosnku, no i tam wiecie, macie jakieś chody i możecie wykopać tam parę tych sadzonek, to bardzo proszę o jakiś tam ten, yy, w komentarzach do mnie pisać, nawiążemy współpracę. No, współpraca niestety będzie jednokierunkowa, bo ja potrzebuję opłacić komuś takie, wiecie, wysyłkę, żeby mi to przesłał dla kogoś w Polsce. U, uwaga, patrzcie, normalnie się ten ślisko zrobiło. Kurde, wczoraj czternaście stopni, a dzisiaj znowu zimno. Tu w ogóle jest niezła niecka taka. Patrzcie, wszystko jeszcze zaszrono, zaszronione. Przecież to jest piętnasta godzina.
No to taki apel z tego czosnka niedźwiedziego, nie? A jakby ktoś był z U K i potrzebował, to dawajcie znać, to wam wyślę, bo tutaj mam niezłe, niezłe, niezłe połacie. Mogę zawsze wykopać i wysłać, nie? Czajcie, o co chodzi. Mam to dam, jak to ja mówię. Ale tu jest taka wspaniała cisza. Ja chyba po tych parkach tak lubię łazić, bo za dzieciaka to się na grzyby chodziło, a tutaj jednak w U K to człowiek jest, no, w jakimś stopniu pozbawiony tego chodzenia do lasu na grzyby i może przez to szlaja się po tych parkach, nie? Może tak być. Marley, ty mnie nie ściemniaj, bo ty i tak nic tutaj nie wytegujesz, nie wynajdziesz. Dobra, rozłączam się na sekundę, dłuższą być może, bo mi łapa ścierpła. Po prostu tak zimno. Patrzcie, ja tu sobie wracam z Marleyem, a tu jest Marley Gym. Kurde, Marley możliwe, że ma tu, <clears throat> proszę Państwa, jakieś chody na tej siłowni. Muszę z nim pogadać. Możliwe, będę miał jakieś rabaty, ale się zimno zrobiło. Ja już po ponad godzinnym spacerku, może i półtorej będzie. Piesek zadowolony, ale powiem wam, jak miałem brzuch wywalony, tak mam wywalony, więc jeżeli chodzi o współczynnik spaceru do kalorii, no to jest dosyć słabo, to jest dosyć słaby temat. Waga stanęła, słuchajcie, stanęła, tylko dlaczego stanęła na tak wysokiej wadze? Dlaczego moja waga nie może stanąć na sto dziesięć, sto dziesięć, słuchajcie, sto dziesięć kilo. Czy ja tak wiele yy, żądam w swoim życiu? Przecież mi się wydaje, że jestem minimalistą i naprawdę żądam minimum, minimum w swoim życiu. Więc ja chcę, żeby ta waga spadła tylko na sto dziesięć, ewentualnie sto piętnaście, ale to... A tu słuchajcie, jak stanęła, to stanęła. Ale to jest, zobaczcie, jakie to jest dziwne z tym odchu-, no może nie z odchudzaniem, bo z tym to u mnie zawsze było kiepsko. Ale z tą wagą, nie? Że stanęła, chyba może będzie teraz, pocieszmy się, było sto trzydzieści siedem przed Paryżem, no to teraz później coś tam, nie wiem, chyba dobrze kłamię, sto dwadzieścia osiem, coś tam spadło, tak. Dlaczego ta waga stanęła na tym sto trzydzieści siedem, a nie na sto siedemdziesiąt siedem? Nie mogła sobie stanąć, mówię, na sto dziesięć? Strasznie to mnie takie właśnie zastanawia, powiem wam. Nie daje mi to żyć w pewnym sensie. Z tego powodu, że ta waga nie spada, nie?
Dobra, kończę tą moją rozminkę spacerową. Dzięki, że byliście ze mną, że was nie zanudziłem totalnie, całkowicie. Żegnamy się dzisiaj z wami, z Marlejkiem, ze spacerku sobotniego, a wy to pewnie widzicie w niedzielę. W niedzielę ja będę też na spacerku, bo proszę państwa, jest taka sytuacja, nie wiem czy wiecie, ale pies sra i szcza codziennie. Nie ma weekendu wolnego czy tamten. On musi wyjść po prostu na długi spacer każdego dnia, plus jeszcze dwa, trzy takie kruciaki, nie? No ale tutaj nie ma, nie ma, zmiłuj się, trzeba wyjść. No i bardzo dobrze, bo człowiek dupsko ruszy z tej chałupy, nie? A tak to by leciały te głupie TikToki, czy jeszcze jakieś seriale. A tak można powiedzieć, coś się zrobiło dobrego dla siebie i dla zwierzaka, więc wam życzę tego. Może nie życzę wam zwierzaka, bo to jest mega odpowiedzialność. Ja na swojego się nie zdecyduję, może z tego powodu, że jestem osobą niekiedy leniwą i mi się nie chce, nie? A zwierzakowi nie możecie powiedzieć, że wam się nie chce. No niestety, tak jest, jak jest. Jak się ktoś decyduje, to powinien myśleć o piesku, a nie wyjeżdżać sobie na wczasy i podrzucać sąsiadowi. Co wy o tym myślicie? Sekcja komentarzy jest wasza. Oczywiście świruję, znam życie. Trzeba pomagać. Trzymajcie się, miłego, miłej niedzieli wam życzę. Pozdrawiam serdecznie, sekcja komentarzy jest wasza. Trzymaj ta.